Taś, taś. Taś, taś, ptaszku. Taś, taś. No chodź, no chodź, no chodź. Czym by go to zwędzić? Taś, taś, ptaszku, mam tu kiełbaski. Taś ty kurde, taś. Nie dość, że mnie obsrał, to jeszcze kiełbasy ze mną, ja pierdzielę. Głupi ptak. Aha. Witam wszystkich, oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek. Kolejny zmarnowany czas, kolejny zmarnowany dzień. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak oswoić feniksa. Nie jest to aż taki duży problem, chociaż to z drugiej strony jest bardzo duży problem, ponieważ feniksów jest mało i są to istoty agresywne. Nie będę wam obrazować, jak wygląda feniks z królestwa, ponieważ bądź co bądź przyjmijmy, że to jest bardzo duży, płonący kurczak. W większości przypadków mitologii, historii, książek i filmów te istoty wyglądają bardzo podobnie do siebie. Więc obrazować nie będę, jak wygląda Feniks, wyobraźcie go sobie, może kiedyś tam pokażę jakieś zdjęcie czy coś. Na chwilę obecną nie. Nie zacznijmy od początku w ogóle, co za pomysł, żeby oswajać Feniksa, ptaka, który jest dzikim stworzeniem i tak jak, no, nie wiem, szop. No, nie da się go na chwilę obecną oswoić tak na sposób stabilny, bo nawet jeżeli go się oswoi, to jak mu w końcu coś odwali, to sobie pójdzie i będzie trash pandą gdzie indziej. Co do Feniksów w Królestwie, no to tak, jest ich mało. Są to stworzenia, które lubią tereny dużo otwarte albo górzyste, a w Królestwie gór nie ma. Więc no, zostają puste, otwarte polany z miejscem, gdzie mogą schować w sposób bezpieczny gniazdo, w sposób najlepiej niewidoczny, aczkolwiek jeżeli się nie da, no to cóż, na polanie zobaczyć taką dużą kupę jakichś gałęzi, śliny ptasiej i tak dalej, zlepionej w jedną całość. I takie stworzenie jest niebezpieczne i ogólnie właśnie pomysł oswajania Feniksa wziął się z tego, że swojego czasu jednego Feniksa oswoił Iwantes i na jego plecach przyleciał sobie do świata żywych, można powiedzieć. Iwantes to oczywiście mistrz zakonu demonicznych krzyżaków. Dlaczego nie spłonął? Dlaczego mu jak nie spłonął? Ponieważ ptak ma możliwość decydowania o tym, gdzie ogień ma iść i jak ma działać. I co do samego oswajania Feniksa, no to cóż, tylko Iwantezowi się udało oficjalnie, chociaż nikt prawie w to nie wierzy.
Oczywiście on przedstawił sposób, w jaki go można oswoić i są dwa sposoby. Jeden sposób, ten mniej przyjazny i mniej bezpieczny, to wymuszenie przyjaźni i zaufania, wymuszenie oswojenia. Trzeba takiego feniksa zlokalizować. Trzeba mieć na uwadze, że feniks, jeżeli cię zauważy, to ucieknie, spłoszy się, ale nadal będzie cię obserwować. Jeżeli zbliżysz się zbyt blisko strefy, w której znajduje się jego gniazdo, to cię zaatakuje i nie omieszka cię rozszarpać, zabić, połknąć, wysrać. Więc jeżeli uda nam się zakraść do gniazda i uda nam się niepostrzeżenie ukraść jajko w okresie godowym feniksa, albo po okresie godowym można powiedzieć, no bo w okresie godowym się zapładniają, a po okresie godowym jest jajko złożone. Więc jeżeli uda się ukraść jajko, to oczywiście feniks będzie wiedział, że to jego jajko. I można zastraszyć tego ptaka w sposób no mało werbalny, tylko machając tym jajcem nad głową, że ma się jego jajko, jeżeli nie ulegnie, nie pokaże, że ty jesteś samcem alfa, no to jajko zostanie zniszczone, a dla feniksów jest to bardzo ważne, ponieważ jaj mogą dużo złożyć, ale nie zawsze wykluje się zdrowe dziecko, które dożyje pełnoletności. Więc feniksom na tym zależy. Nie, aczkolwiek ta metoda nie jest zbyt dobra, ponieważ no, to jest właśnie takie wymuszone zaufanie i w pewnym momencie, jeżeli feniksowi odwali albo znajdzie lukę w twojej obronie, to gdy nadarzy się okazja, to cię dziobnie i zabije. Tak, w końcu to dosyć duże zwierzę. Takie no... Gabarytowo można przyrównać do słonia indyjskiego może. No tylko wiadomo, trochę inaczej rozłożone, trochę dłuższy, trochę niższy, ale masowo to samo, tak, jeśli chodzi o objętość. Druga metoda, ta, której użył Iwantes, żeby oswoić feniksa, to było zaprzyjaźnienie się poprzez obserwację. Czyli trzeba znaleźć sobie jakieś bezpieczne miejsce, w którym będzie się widziało cały obszar działań feniksa i obserwować jego zachowania. Ponieważ feniksy, jak każde zwierzęta, a może trochę bardziej, nie tak, że jedzą dla przetrwania, ale na przykład jedzą to, bo im bardziej smakuje, jedzą to, bo mniej im smakuje, a to właśnie co im bardziej smakuje, jedzą częściej, bardziej chętnie i są w stanie polecieć gdzieś dalej, żeby to coś, ich ulubione jedzenie zdobyć. Właśnie zaprzyjaźnienie się z feniksem polega na tym, aby zbierać bardzo dużą ilość tego pożywienia, które lubi i mu je przynieść, tak, osobiście, a nie zostawiać gdzieś w krzakach, bo jeżeli feniks zobaczy, że chcesz mu dać coś, co on lubi, to stwierdzi, że może nie chcesz mu zrobić krzywdy. Ewentualnie pomyśli, że chcecie go nafaszerować, zabić i zrobić sobie dużego pieczonego kurczaka na ruszcie.
To prędzej się by zdarzało, jeżeli przyjmijmy, że Iwantes był jedynym, który oswoi feniksa. Można to zrobić jednorazowo, bo Feniks może za pierwszym razem już zrozumie twoje intencje i się zaprzyjaźnicie, przyjaźń na zawsze, a jeżeli jeden raz nie wystarczy, na przykład zabierze ci kosz z owocami i odleci i już nie będzie nadal do ciebie podchodzić i będzie się płoszyć, jak się zobaczy, to trzeba próbować do skutku, aż w końcu Feniks zrozumie, że nasze intencje są pokojowe i nie chcemy mu zrobić krzywdy, a jedynie korzystać z obopólnych profitów, tak? Czyli jeżeli będziesz mieć możliwość, to dasz mu żywność, której on chce, a jeżeli on będzie miał możliwość, to przyleci i ci pomoże. Taka obustronna przyjaźń, która tak naprawdę nie jest przyjaźnią, bo w pewnym momencie, jeżeli tak naprawdę Feniks będzie mądrzejszy albo bardziej cwany, bo wiadomo, każdy Feniks jest inny, to może dojść do wniosku, że już 2 lata mi nie dała owocków, chyba muszę go zadziobać, dziób dziób. No właśnie, i w ten sposób też może się skończyć przyjaźń. W przypadku Feniksa i Wantesa historia skończyła się tak, że puścił go wolno w pewnym momencie swojego życia i dał mu wolność, niech leci i żyje sobie wolnym życiem. Czy go nadal karmi i daje mu jego ulubione jedzonko, nie wiadomo. Nikt się o to nie pyta, bo nikt mu nie wierzy, że oswoi Feniksa, poza tymi, którzy widzieli, że na Feniksie przyleciał. Także w tym odcinku to było na tyle. Do zobaczenia i cześć.